Masz wrażenie, że żeby odnieść sukces i zrobić świetną karierę, potrzebujesz jednego, a może najlepiej dwóch dyplomów? Powiem Ci dzisiaj coś, co chciałabym wiedzieć w wieku dwudziestu lat. Teraz mam lat trzydzieści, w wieku dwudziestu siedmiu lat zostałam seniorem w I T, a w tym roku Microsoft odznaczył mnie tytułem Most Valuable Professional w dziedzinie pracy z danymi. I powiem Ci o lekcji życiowej, którą chciałabym, żeby więcej dwudziestolatków wiedziało. Dziś w branży nikt nie pyta mnie, jakie studia skończyłam. Czy z logiki na studiach miałam piątkę, a może trójkę. Liczy się tylko jedno, to co potrafię, czyli moje umiejętności. Raporty, Excel, Power B I. Gdy miałam dwadzieścia lat, myślałam, że wykształcenie otworzy mi, e, ścieżkę kariery i z samym dyplomem będę w stanie znaleźć dobrą pracę. I wiesz, co się okazało, że jak szłam do tej pracy z tym moim dyplomem, to okazało się, że jednak liczą się umiejętności. Więc jeżeli masz te dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, zastanawiasz się, od czego zacząć, to mam dla Ciebie takich parę prostych wskazówek. Naucz się zarządzać swoim czasem, bo priorytetyzacja zadań i organizacja naprawdę przyda Ci się w karierze. Inwestuj w praktyczne umiejętności. I mogą być to nawet języki obce, ten nieszczęsny Excel, programowanie czy projektowanie graficzne, coś, co jest potrzebne teraz na rynku. Możesz skorzystać z darmowych zasobów online. Ja nawet na swoim blogu mam zakładkę prezenty z ogromną ilością darmowych materiałów. Naprawdę wiedza jest szeroko dostępna obecnie. No i rozwijaj umiejętności komunikacyjne. Naucz się przekazywać swoje myśli w taki prosty sposób i prowadzić rozmowy, tak żeby nie bać się rozmawiać na spotkaniach już w pracy. No i przede wszystkim na rozmowach rekrutacyjnych. Więc jeżeli chcesz naprawdę się wyróżnić po studiach i znaleźć szybko pracę, to już teraz zdobywaj te praktyczne umiejętności, ponieważ w branży I T nikt nie czeka na Twój dyplom.